Nie no, bardzo, ja mam bardzo duże community, które za mną jest, więc wsparcie moich kibiców jest przeogromne, więc na pewno będą mnie nieśli do zwycięstwa. No, lubimy się, no gramy ze sobą, no mówię, nie mamy konfliktu jakiegoś realnego, więc ja się lubię bić z takimi ludźmi, z którymi wiem, że nie mam na pieńku. Możemy dać dobrą, fajną, sportową walkę i bez względu na wynik po prostu iść się ponadać.
Cześć, Aleksandra Florczak, Goniec Sport, a wraz ze mną Patryk Bandurski, Bandura, witaj.
Dzień dobry.
No i jak tam emocje?
Kurde, właśnie jestem zdziwiony, bo do pierwszej walki nie wychodziłem z pokoju, czytałem książkę, która mi układała w głowie, a dziś to nawet mi się nie chciało w pokoju siedzieć, wychodziłem wiecznie, coś robiłem, nie chciało mi się tam siedzieć. Bardzo duży luz na bani, wiadomo, jest to walka, jutro pewnie troszkę te emocje wjadą, zresztą już nawet miałem emocje wychodząc na media trening, bo jednak no, jesteśmy tylko ludźmi i dziwne by było, gdybym tych emocji nie miał, ale mam bardzo spokojną głowę, przetrenowałem bardzo ciężko okres przygotowawczy, 4 miesiące naprawdę bardzo mocnych treningów, sparowałem 2 miesiące z bardzo mocnymi zawodnikami, czy to zawodowcami, czy to z chłopakami gdzieś, którzy naprawdę <laughs> lubią się bić. Pozdrawiam całą Halkownię, więc nie boję się niczego, idę, walczę, daję dobrą walkę, wygrywam, taki jest plan.
Patryk, co dzisiaj widziałeś w oczach swojego oponenta Piotra?
Kurczę, ja myślę, że Piotrek w ogóle się poddał już wcześniej. Bardzo dużo tłumaczeń z jego strony. U tego Mirka też coś tam był. Myślę, że to wszystko, co teraz Piotrek robi, to jest troszkę taka zasłona dymna, więc myślę, że widziałem niepewność w jego oczach. Ciągle jak mówię o kondycji, to że jeszcze nie dał rady wypracować, bo noga, bo to. Ja poświęciłem się bardzo mocno, jeżeli chodzi o przygotowania. Piotrek myślę, że troszkę mniej, może nawet miał troszkę wyjebane w to. I właśnie dlatego, gdybym miał przegrać, to będę bardzo zły na siebie, bo wolałbym walczyć z Piotrkiem, który by mi powiedział, że ma tlenu na 6, 8, 10 rund, że przepracował ciężko 3 miesiące, niż bić się z Piotrkiem, który pozostawia wiele, wiele do życzenia.
Ale to masz wrażenie, że Piotr właśnie, tak jak mówisz, poddał się już wcześniej i nawet teraz przy tym, co mówi, jak się wypowiada, to masz wrażenie, że on odpuścił, że on wie, że przegra?
Tak, już no, złapałem go kilka razy. <laughs> Złapałem go kilka razy na tym, że najpierw miał mieć formę życia 92 kilo na żyle, potem, że nie do tej walki, potem, że tlen i tak dalej, potem tłumaczenie, że kontuzja.
Co zrobiłeś?
Jak pojechał do Mirka Oknińskiego, to był tam 5 dni, potem tydzień był na wakacjach, gdzie to był miesiąc do gali, gdzie ja już byłem 3 miesiące w treningu. Potem znowu był 3 dni u Mirka, potem znowu go nie było, potem coś był, potem biega.
Więc takie dziwne te przygotowania, więc no nie wiem, wydaje mi
Ale chyba nie połasz do niego sympatią, tak mam wrażenie teraz.
Nie, ja lubię Piotrka, gramy w gry i tak dalej, to jest no ziomal mój, no kumpel, nie?
No ale jutro się bijecie, więc.
No jutro się bijemy, jutro nie będziemy się lubić, ale tak, kurczę, to jest... No, lubimy się, no gramy ze sobą, no mówię, nie mamy konfliktu jakiegoś realnego, więc ja się lubię bić z takimi ludźmi, z którymi wiem, że nie mam na pieńku. Możemy dać dobrą, fajną, sportową walkę i bez względu na wynik po prostu iść się ponapiać i tyle.
Czy ty równie jak ja mocno czekasz na GTA 6?
Tak.
Jaką postacią byś był? Albo czy chciałbyś być jakąś postacią właśnie w GTA 6?
Julio Mendozą.
<laughs> Okej. A na przykład z piątki, kogo najbardziej lubiłeś, jeżeli chodzi o, wiesz, postaci?
Julia Mendozę. Ja grałem w GTA RP i z tego się wywodzę, więc chciałem być Juliem na co dzień. <laughs>
<laughs> No dobrze, ale z postaci, które, wiesz, były w grze.
Trevorem.
Trevorem?
Tak.
Okej, czyli ostro.
Skończonym żulem degeneratem. <laughs> Żartuję.
Nie no, to powiedziałeś, no.
Tak, eat shit and die, jak to było u niego w domu na ścianie namazane.
No niezłe skille miał na pewno z tym strzelaniem i byciem nieśmiertelnym prawie.
Trevor był mistrzem.
Tak. Ja też lubiłam Trevora. <laughs> Ale dobra, skończmy tą opowieść. Natomiast pierwszy raz będzie kobieta, jedną z głównych bohaterek. To fajnie, nie?
Nie.
Dlaczego?
No bo to jest takie w tych grach już. Mam nadzieję, że GTA nie pójdzie w stronę.
A będziesz grał, jak wyjdzie?
Nie no, oczywiście będę grał, tylko GTA to jest taka gra, co się nie gryzie w język i nie boi opinii teraz tych wszystkich dziwnych różnych poglądów.
Na streamach?
Uważam, że powinno być takie jak. Mam nadzieję, że będzie takie jak stara edycja, że będzie dużo przekleństw. Bo już widziałem jakieś tam dziwne komentarze, że cenzura i tak dalej.
Że cenzura?
No to nie, jeżeli tak będzie, to to nie będzie prawdziwe GTA. Ale ja myślę, że Rockstar tego nie zrobi i nie pójdzie z tą ewolucją świata, bo jednak stare GTA, jakbyśmy pomyśleli o tym, co tam Trevor gadał, co tam się w tej grze się działo, to działy się grube rzeczy, tak.
Ma swój klimat. Jak najbardziej, ale słuchaj, na przykład jak ja też lubię grać w GTA, no to fajnie, że mam tą kobiecą postać, którą mogła się też utożsamić. Więc wiesz, nie dyskryminuj tak.
Nie no dobra, ale no grać babą w GTA.
No czemu nie? Baby też dobrze grają.
Nie no. Wątki miłosne GTA, to nie dla mnie.
Nie, no może wątków miłosnych nie ma. Znaczy, no w trailerze było, no.
Ma być, ma tam być jakieś, no nie wiem, no nie.
Zobaczymy, dobrze, zobaczymy.
Zobaczymy, boję się trochę o to, ale będzie okej, mam nadzieję. Mam nadzieję, że go roleplay będzie grywalny, to tam mnie tyle obchodzi.
Dzisiaj ekipa chyba z tobą jest i cię wspiera.
Zawsze.
Ale dzisiaj przyjechali też, nie?
Tak, dzisiaj przyjechało całe bungee plus wszystkie chłopaki tutaj bliskie mojemu sercu. No zawsze jak ktoś walczy czy coś, to każdy siebie wspiera i zbieramy ekipę chłopaków, więc tak to, no tak to u nas wygląda po prostu.
Będziecie nagrywać jakiegoś vloga z walki?
Nagrywamy z przygotowań i jakby z walki i z tego, co się dzieje do końca walki, więc tak.
Czy ty widziałeś ostatnio, co zrobił Popek?
Widziałem, każdy, jakby to powiedziała moja mama, jak wydzierałem sobie ręce pierwszy raz, mówi, synek, to jest twoje ciało, rób co chcesz.
Czyli to, że, no bo on tam też troszeczkę pisał, że go boli ta twarz po tym, co zrobił, więc nie wiem, czy to dla zdrowia też było dobre, no ale faktycznie jest to jego sprawa.
To jest jego sprawa, ktoś chce sobie wydzierać mordę i tak dalej.
A ty byś zrobił sobie takie tatuaże?
Nie, no ja nie zrobię. Myślałem kiedyś o tatuażu na twarzy, ale powiedziałem sobie kiedyś, jak nie będę musiał już nigdy więcej pracować, to sobie wydzieram twarz albo głowę. No i skończyło się tak, że finalnie dorosłem do tego i powiedziałem sobie, po co mi to? <laughs>
Czy czytasz fanów komentarze, DM-y i tak dalej?
Tak.
Ja wiem, że wykupili prawie cały sektor i tak dalej, to...
No, nie no, bardzo, ja mam bardzo duże community, które za mną jest, więc wsparcie moich kibiców jest przeogromne, więc na pewno będą mnie nieśli do zwycięstwa.
A kto po Piotrze? Masz kogoś upatrzonego? Bo wiem, że kolejne 3 walki chcesz. Zamówiłeś.
I jak wygram, to będziemy myśleć.
Czyli na razie nic?
Nie, na razie nie. Ja się skupiam na tym przeciwniku, zobaczymy, co będzie. Jak ja to mówię, a nuż złamię na jego wielkiej, twardej głowie rękę i będę przez rok wywalony ze startów. Oby tak się nie stało. Także na razie jest Piotrek, a potem będziemy myśleć kto.
A zawalczyłbyś z Dzinoldem?
Nie, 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 nie.
Czy nie ma takiej stawki, którą byś...
Nie, jest. <laughs> Jest taka stawka, że wszyscy powiedzieli, kurwa, dobra, dawaj. To wiadomo, że jest, nie? Ale no, nie, ale obecnie myślę, że federacja nie posiada takich pieniędzy. Czy posiada, ale nie da.
Okej, no ciekawe, może jednak się zgodzą. Widzowie, piszcie, czy byście chcieli zobaczyć taką walkę. No ale to u przyjaciół to nie fajnie się ogląda, jak się spinają między sobą, nie?
A my zawsze się wyzywamy, więc...
<laughs> Ale walczyć, no to tak, no nie wiem, chciałbyś z nim?
Nie, nie, no, oczywiście, że nie.
Sparujesz z nim?
Nie, nie chciałbym, broń Boże. Chyba żebyśmy sobie powiedzieli, że możemy postawić za to parę mieszkań <laughs> gdzieś w centrum, to byśmy to mogli wziąć pod uwagę, ale myślę, że nie. Na chwilę obecną w ogóle nie ma opcji.
Słyszałam, że ty planujesz jakieś autko kupić teraz chyba po walce, tak?
Planuję, najpierw muszę zrobić prawo jazdy.
<laughs> No właśnie, bo ci zabrali. Za co?
<laughs> Za punkty.
Jesteś rajdowcem.
Miałem...
Szalonym.
Nie, szalonym nie, ale miałem do 27 listopada zdać prawo jazdy, a inaczej będę miał zatrzymane. A że miałem przygotowania, to mówię, pierdolę to. Niech mi zabiorą i zrobię sobie po walce. <laughs> Także dziś mam kierowcę, I bardzo ubolewam nad tym, bo jednak lubię pojeździć autem swoim. No ale co zrobić? Mam nadzieję, że jeszcze pismo nie przyszło, o dziwo. No ale nie jeżdżę, czekam na pismo i ruszam z tym, z prawkiem.
Ale fajnie mieć takiego swojego prywatnego drivera.
Nie, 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 ja lubię jeździć, lubię swoje auto, że tak powiem, jak wsiadam do niego, czuję, że żyję, więc raczej nie, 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 to nie dla mnie.
Nie? Tęsknisz za kierownicą. Dobrze, Patryk, to ja ci życzę wygranej walki i zdania prawa jazdy.
Dziękuję bardzo.